Cześć, z tej strony Dusia.
I Anetka.
Witamy Was na kanale Pod Wiejskim Niebem.
Pod wiejskim niebem. Dzisiaj zapraszamy Was na wiosenne sadzenie bratków, a także spacer z naszym pieskiem labradorkiem Bezunią, o której troszeczkę Wam opowiemy.
Jak tam Ci idzie?
Dobrze.
Dobrze?
Ciągniemy to.
Dawaj.
Nie wiem, ile to ma,
Ale dużo za dużo.
<laughs> ale coś ciężkie. Przecież zawsze sama dźwigałam takie ziemię. <laughs> Urwało mi się.
Co Ci zostało? Brawo. Dzisiaj sadzimy bratki. Takie piękne mamy przygotowane. W pięknych okolicznościach. Do wiosny przygotowujemy się na różny sposób. Ostatnio podcinaliśmy drzewka, konie już czują wiosnę poprzez nową trawkę, a dzisiaj przyszła pora na sadzenie bratków.
Bratków.
Naszym nieodłącznym towarzyszem ogólnie życia, ale również sadzenia jest Beza. Może nie jest to najaktywniejszy członek sadzenia, ale zawsze coś sobie tutaj pochodzi.
Dobrze, Klaudusiu, i jak tam kompozycję? Mieszamy kolory, czy mieszamy?
Mieszane.
W końcu wiosna ma być kolorowa.
Mieszane, mieszane.
Masz tu. Tutaj wejdą po trzy. Tam sobie też daj, Klaudusia, tam jakoś tak postaw.
Bezunia to by hapsła takiego. Beza, jakbyś tak odsunęła się z kadru.
Dobrze.
W ogóle
Zaklinamy wiosnę.
tak. W ogóle przypomniało mi się, że ze wszystkich rzeczy ogrodowych, których nie cierpię, sadzenie jest całkiem w porządku.
Tak, za to nie cierpisz plewienia.
Nie cierpię plewienia.
A właśnie chcę Ci, Klaudusiu, powiedzieć,
A to możesz chcieć powiedzieć.
<laughs> że cebula, którą posadziłam jesienią, jest do wyplewienia. I to naprawdę.
<laughs> Powiem tak. Trzymam kciuki <laughs> i życzę powodzenia. Nienawidzę plewić.
Także w przyszłym tygodniu trzeba to zrobić. Posiejemy warzywa w końcu, bo już mamy opóźnienie.
I wyplewimy, co trzeba wyplewić. A nasza Bezunia sobie spaceruje. No i proszę. Jedna już gotowa, później podlejemy. Od razu kolorowo się robi.
A jak już tak mówimy o Bezuni, to w sumie możemy trochę przybliżyć jej historię z nami, bo mówiliśmy już trochę o koniach, mówiliśmy o osiołku i o tym, dlaczego i jak to się stało, że tu mieszkamy, ale nie mówiliśmy jeszcze o Bezuni. Bezunia jest z nami już prawie, no 2,5 roku tak naprawdę, bo wzięliśmy ją w październiku, więc dopiero w październiku będą 3 lata, a w czerwcu ona skończy swoje 3 latka. I jest to nasz drugi labradorek. Pierwszym naszym labradorem był Barnuś, który był z nami prawie 13 lat i odszedł od nas, no też 3 lata temu prawie. Tak, więc to jest nasz drugi labradorek. Obydwa są takie biszkoptowe, beżowe i teraz akurat Bezunia mi gdzieś zniknęła, ale z pewnością jest to najukochańszy piesek, jakiego znacie.
Jak znalazłyśmy ogłoszenie o Bezuni, to się zastanawiałyśmy, czy wziąć takiego pieska, który ma już 4 miesiące, bo akurat tyle miała, jak ją wzięliśmy do siebie. Bo raczej tak myśleliśmy, żeby wziąć takiego szczeniaczka, który ma, tak jak wtedy nasz poprzedni piesek Barney, miał 7 tygodni, jak go wzięliśmy. Ale znalazłyśmy takie ogłoszenie, tak fajnie ta nasza obecna Bezunia wyglądała. No i stwierdziłyśmy, że pojedziemy zobaczyć tą Bezunię. No to wtedy jeszcze nawet nie była Beza, szczerze mówiąc.
Tylko Luna.
Tylko Luna, tak. No i tak, miała 4 miesiące. Przyjechaliśmy tam do tego miejsca, gdzie Beza była. <clears throat> Od razu tu się nam spodobała, była taka energiczna, wesoła, przybiegła do nas. No i stwierdziliśmy, że faktycznie będzie z nami. I to było takie niesamowite, że jak już podpisaliśmy umowę z tym panem, który tam się zajmował Bezą, to Beza pobiegła do tych swoich rodziców, no bo też tam byli jej rodzice do wglądu, tam sobie razem biegali. Ona pobiegła do nich, jakby się z nimi chciała pożegnać i przybiegła do nas. I wtedy, pamiętasz, wzięłaś ją na ręce, no i pojechaliśmy. Fajne to było.
Może nie mówmy o podróży.
Tak, podróż była ciekawsza, ponieważ Beza wtedy średnio znosiła podróż samochodem. Zresztą nie tylko Beza.
<laughs> Wszyscy potem po kolei.
Wszyscy potem znosili dość średnio podróż samochodem. Nie było to jakoś super daleko, ale mimo wszystko trochę nas ta podróż kosztowała nerwów i zdrowia. Oczywiście Bezunia była bardzo grzeczna, po prostu źle się czuła.
Tak, było jej niedobrze po prostu.
Tak, także pamiętamy faktycznie ten moment, że Bezunia pobiegła do tych swoich psich rodziców, obwąchała się z nimi sekundę i już przybiegła do nas. Nie wiem, czy nastawiona, ale wiadomo, tak to trochę wyglądało, nastawiona, że jedzie z nami. Wzięłam ją na ręce i pojechaliśmy. Co śmieszniejsze, Beza na początku pierwszego dnia w ogóle nie chciała być w domu, bo jakoś czuła się, nie wiem, niespokojnie tam, czy tak nie do końca bezpiecznie, bo tego miejsca nie znała.
<laughs> To prawda.
A jeszcze lepsza rzecz jest taka, że umiała aportować od razu, chociaż nikt jej tego nie uczył. Także to było bardzo ciekawe, bo faktycznie od razu nam te patyki przynosiła, była bardzo chętna do zabawy. Wprawdzie myśleliśmy, że ta niesamowita energia po czasie delikatnie jej może nie tyle przejdzie, co się uspokoi, ale Bezunia niezmiennie od 2,5 roku jest tak samo energicznym i wesołym psem. Zresztą czekamy tu na nią, ale poszła sprawdzać teren.
Teraz sadzę bratki tutaj w takim bardzo starym wiadrze. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile ma lat, ale na pewno po wyglądzie można się zorientować, że sporo. I w sumie właśnie dlatego mogę polecić, jeśli komuś takie dekoracje retro oczywiście pasują do otoczenia, bo ja tutaj wykorzystałam jako donice stare wiadro, tutaj też, które wykopałam tutaj, znalazłam tutaj zakopane w ziemi. Stare wiadra, misy i garnki. I teraz wykorzystuję je właśnie do sadzenia różnych kwiatów i rozchodników. Dlatego polecam wykorzystywać też różne takie rzeczy, które można czasami znaleźć dookoła siebie. Nie, że tylko w ziemi <laughs> oczywiście, tak jak ja, ale nawet takie różne rzeczy z kuchni, różne takie stare dekoracje, garnki, imbryki. Wszystko można fajnie wykorzystać w ogrodzie. Tak jak na przykład nasz płot, ale no to może kiedy indziej. Bezunia, idziemy! Gdzie ty byłaś? Chodź!
Chodź, Bezunia, idziemy nad strumień. Chodź. Idziemy szybko, chodź.
Tak, a teraz czas na spacer. A teraz po mini pracy, mini sadzeniu, czas na spacer. Idziemy nad strumień z Bezunią, która nas tutaj elegancko prowadzi.
Prowadzi.
A przed nami znak, ponieważ na swojej działce mamy drogowskaz, który na pewno kiedyś pokażemy, który prowadzi z konkretną ilością kroków do konkretnych miejsc u nas. Tutaj akurat mamy, jak widzicie, strumień lśniącej wody. Tam
Pamiętasz czemu lśniącej wody? Nie, no nie, że nie pamiętasz.
Nie. Nie pamiętam.
No przecież Ania z Zielonego Wzgórza tak nazywała jezioro, jezioro lśniących wód.
A faktycznie, no, faktycznie.
No, a ja sobie nazwałam właśnie strumień lśniącej wody, <laughs> bo jeziora nie mam.
Tak. Jeszcze.
<laughs>
Także mamy różne miejsca takie zaczarowane u nas. Tym razem pokażemy Wam strumień lśniącej wody. Jest to takie schowane dość miejsce, o którym mało kto wie i które Bezunia bardzo lubi.
I które jest granicą naszego siedliska. A teraz cały czas chodzimy w dół naszym lasem.
Tak.
Bezunia prowadzi. Bezuniu, naprowadź. Chodź, chodź, idziemy. <laughs> Beza się wraca. Bezunia. A, bo ona jakiś trop złapała.
Tak, Bezunia sobie chodzi na wolności. Nie boimy się jej tak puszczać. Tu są ogromne tereny, które Bezka też dobrze zna. Poza tym przede wszystkim jest to grzeczny pies, który reaguje na wołanie i którego wiemy, że jak tam, wiecie, zagwiżdżemy czy zawołamy, to faktycznie przyjdzie. A
Przechodzimy przez pastwisko?
przed nami przeszkoda, czyli nasze pastwisko. Mamy kilka rozłożonych pastwisk, więc musimy przejść przez jedno z nich.
Kolejne. No chyba tutaj sarenki miały jakieś lądowanie, ponieważ sznurek jest, o, ściągnięty, a ja 2 dni temu to wszystko poprawiałam. Słupki są przewracane, więc pewnie sarenki tutaj buszowały sobie.
A Bezunia już wróciła. Idzie z nami.
O matko, jak to wygląda nasze pastwisko. Dobrze, potem poprawimy. Bezunia prowadzi nad strumień. Jednak nadal stromo.
Tak.
<laughs>
Nic się nie zmienia.
No, nie jest tak źle. Oto nasze magiczne miejsce, albo raczej romantyczne. <laughs>
Tak, mamy ławeczkę.
Mamy swoją starą ławeczkę i przed nami strumień.
Że tak powiem, zimna, a nawet lodowata. Uwielbiam tutaj spędzać czas, szczególnie latem, jak jest upał, no to tutaj od strumienia jeszcze w tym wąwozie naprawdę jest tak rzeźko. I to jest taka moja ostoja, no bo jak widzicie, tutaj jest naprawdę tak bajkowo. Bezuniu, fajnie? Fajnie, co? Fajowo. Także widzicie kolejne nasze wspaniałe miejsce na naszym wspaniałym siedlisku, naszej farmie pod wiejskim niebem. O, Klaudusia, zobacz. No i jednak nadeszła wiosna. Zawilec. Ale super. Jak już będzie maj, to tutaj jest mnóstwo kaczeńcy, pierwiosnków, ale to jeszcze musimy chwilkę poczekać. Siadaj, Klaudusia, zanim wrócimy.
Tym się też różni mieszkanie na wsi i w mieście, ponieważ właśnie tutaj mamy takie miejsca, gdzie możemy sobie pójść całkowicie sami, chwilę pomyśleć.
Wyciszyć się naprawdę.
Tak, lub po prostu poczuć tak bardziej tą naturę. Ja jak jestem trochę dłużej w mieście, to wracam z takim utęsknieniem i z myślą, że w końcu czas się trochę wyciszyć, chociaż ja nie jestem
<laughs> To Bezunia.
Bezunia.
<laughs>
Nie jestem ani cichą osobą, ani introwertyczną. Tak od czasu do czasu dobrze się tak wyciszyć, posłuchać natury. Tutaj też słychać ptaki, szum tego strumyczka, który jest mały, ale naprawdę robi taki fajny klimat. Ale tak jak właśnie mówiliśmy wcześniej, w lecie jest tutaj dużo chłodniej, można się schłodzić nie tyle w strumieniu, co po prostu inne jest tutaj też wtedy powietrze od tego strumienia. Bezunia bardzo lubi tu chodzić i jak wykminimy trochę lepsze zejście, to na pewno przyprowadzimy też konie.
No, to by było fajnie właśnie, żeby zrobić taką możliwość im, bo w tej chwili jest troszeczkę za stromo.
Tak, i oczywiście by zeszły, bo to są zwierzęta, które też dobrze kombinują i potrafią chodzić w różnych warunkach, ale w niektórych kwestiach lepiej nie ryzykować i też nie zmuszać ich do jakiegoś zbiegania stąd, bo nie zawsze to się dobrze kończy, także jak kiedyś wykminimy, wymyślimy, jak to inaczej tutaj zrobić, to na pewno zobaczycie, jak sprowadzamy też tutaj konie. Myślę, że Tola pierwsze co, to wytarzałaby się w strumieniu.
To jest wręcz pewne, Klaudusia.
Tak. Nie ma innej opcji, nie widzę innej opcji.
Bezunia to sprytna łajza, kochana. Ojej.
I tak mogliście zobaczyć skrawek naszego pięknego strumienia i posłuchać o tym, jak to się w ogóle stało, że Bezunia z nami jest. Tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie i widzimy się już niedługo. Zasubskrybujcie ten kanał i dajcie lajka.
Pa! Pa!